Słuchajcie, mam sporo części i elementów lamp zregenerowanych lub nowych. Na pewno oryginalne części, które pomogą Wam naprawić swoje lampy, tak żeby świeciły jak nowe. Oczywiście mogę to zrobić za Was i zajmuję się tym zawodowo od 20 lat, albo mogę wysłać Wam części, które potrzebujecie do naprawy swoich reflektorów. Przyczyna słabego światła właśnie kryje się za szkłem soczewki. Tam znajduje się lustro, które tu jest wyjęte właśnie z lampy i to lustro powinno odbijać strumień światła, ukierunkowywać we właściwą stronę. Jeżeli jest tak jak tu, to ta lampa nie świeci, to lustro nie odbija światła. Widzicie, nie można się tutaj przejrzeć, nie bardzo coś tam widać. Takie lustro powinno wyglądać tak. To jest lustro, gdzie jest napylona nowa warstwa aluminium. Dlaczego aluminium, to sobie poczytajcie, ono odbija stosunkowo najwięcej światła. Najlepsze byłoby, co by było najlepsze? Srebro. Ale srebro z uwagi na swoją cenę, a niewielki procent różnicy, no przegrało z aluminium. Za to aluminium dużo więcej światła odbija niż chrom na przykład. Nie mówiąc o jakichś farbach, gdzie ktoś mi tam pisał, że można pomalować. Nie, niestety nie można. Musi to być pokryte cieniutką warstwą aluminium. Aluminium odbija najwięcej światła, zaraz za srebrem. Dzięki temu nasze lampy znowu będą świeciły jak nowe. Także takie lustra posiadam zregenerowane. Możecie je zamówić u mnie, wysyłając e-maila na motolampy@gmail.com albo zamówić nawet na stronie internetowej autolampy.com.pl.